Hej, cześć, siemano wam wszystkim z tej strony TheDomin siedem siedem i witam was w trzecim już odcinku z serii Assasin's Creed dwa, tak. E, przepraszam, ale w os- O, sorry, mapa. Przepraszam, ale w ostatnim odcinku niestety em, wywaliło mi nagrywanie, skończyło mi się miejsce na dysku i przerwało wam tylko rozmowę z moim ojcem, więc... Znaczy, z ojcem Ezia, więc... No. Teraz postaram się robić dłuższe odcinki, żebyście nie oglądali po jedenaście minut, jak... Nie wiem, chodzę od punktu do punktu i nic nie robię. Dobra, teraz mamy dostarczyć list, ale najpierw wejdziemy sobie na punkt. Poodkrywałem już chyba z trzy punkty bez was. Wziąłem... Kurde, muszę przytrzymać. Wziąłem sobie lekarstwo. No. No, what the... Dobra, to spróbuję z tej strony. No dobra. Dobra, to ten punkt zaliczymy i idziemy oddać ten list, który mamy oddać. Dobra, idziemy. Wejdę sobie na dach, żeby było szybciej. Nie będę ulicami biegał. Kurde, gdzie? To po drabinie. Okej, hyc. Skoczę tam? Shit! Fuck! Kilka? Okej, kupiłem sobie parę lekarstw, bo to mi się już zdarzało i nie, chc-, nie chciałbym... Fuck. Nie chciałbym umrzeć. O, to już jest tutaj. O.
Dobra, i my tutaj mamy zeskoczyć na dół. O shit! No i do siana. Okej. Siemka.
Ah, Ezio, ben trovato. How are you?
Come sempre. I have a letter for Messer Lorenzo.
I'll see that he receives it when he returns.
Returns?
They've gone to Villa Careggi, I'm afraid, and not expected back for at least another day.
I let my father know.
Byłem tam przed chwilą. E, w Rydy Giovanniego, okej.
He must be late. And she must be beautiful.
Okay. Strę pobiegamy. Wow. No. F P S jakoś nie laguje, a mam dwadzieścia pięć, trzydzieści, tak mi się wahają. No ale dobra, już jesteśmy, nie chowaj się, tylko biegnij dalej. Um, mogę tu gdzieś skoczyć, mogę tam. Okej, teraz shift i shift.
Keep up the good work.
Bischero.
You worry too much, Giovanni. Francesco Di Pazzi is in prison.
Co to jest?
Threat is ended.
Wow, nice.
Ah, hello, son. You remember my friend Uberto?
Good morning, Gonfaloniere Alberti.
To you as well, young man.
I trust you delivered the message.
Si, padre, but it seems Lorenzo is out of town.
Hmm, I did not anticipate this.
What does it matter? So you wait another day or two.
Listen, your mother and sister have been looking for you. I'll need you again in a little while, but for now, see if you can't help them.
Are you sure?
Yes, now if you'll excuse us.
Good to see you, Ezio.
Okej. Okay. Co my mamy teraz zrobić? Bo nie przeczytałem za bardzo posłanie. Skończyliśmy. Ło! Zadania kurierskie odblokowano. Najpierw pójdziemy sobie do mamy chyba.
Buongiorno, Ezio.
Buongiorno a voi, madre. Come state?
Sto bene. And you? Still recovering from last night?
I have no idea what you're talking about.
<laughs>
Of course not. Anyway, I have an errand to run. I'd like you to join me.
Con piacere.
Come, it's not far from here.
Pomóż Marii z przesyłką. Dobra. Gdzieś za dzisiaj sobie trochę pobiegamy. No.
I know about your fight with Vieri.
Naciśnij przycisk, czyli tabulator.
Not fine.
Chwilka. Aha. Możecie sobie poczytać, ja to poprzewijam, bo mi się nie chce szczerze. Dobra, jedziemy.
Per piacere, let's not play this game.
He spoke ill of us. Could not allow him to continue.
Jump.
I'm sure he's having a hard time dealing with the accusations against his father. Francesco di Pazzi is many things, and none of them good. But even I never suspected he'd be capable of murder.
What will happen to him?
I imagine there will be a trial.
Will father speak at it?
He'll have to. He's the one with the evidence.
Still, I wish there was another way.
You've nothing to fear. Everyone wants justice done. It is an unfortunate state of affairs, but it will pass.
O, to nie ja.
Here we are.
Jesteśmy, to dobrze.
Hello, Leonardo.
Madonna Maria.
Leonardo da Vinci. Chyba da Vinci.
This is my son, Ezio.
Tak, da Vinci.
Molto onorato.
L'onore è mio.
Let me go and fetch the paintings. I'll be right back.
Okej.
He's very talented.
Immagino.
Self-expression is vital to understanding and enjoying life. You should find an outlet.
I have plenty of outlets.
I meant besides vaginas.
Mother.
Back to your house then.
Si, si. Ezio, help Leonardo, will you?
Okej, jak mam to podnieść? Aha. Kurde. No, what the...
So Ezio, what do you do?
No idź.
He's been working for his father.
Aha, dobra.
Ah, you're to be a banker.
For now. And you, art, was it?
A to oni idą za mną, tak? Mogę biegać?
Truth be told, it's been difficult for me to settle.
Mogę.
Painting is nice, but I often feel like my work lacks, I don't know, a purpose. Does that make sense? I'd rather contribute more practically, more directly. Architecture, perhaps, or anatomy. I'm not content merely to capture the world. I want to change it.
Oh, Leonardo, I have no doubt you'll go on to do great things.
Tak, żeby o nikogo nie walnąć.
Vi ringrazio, Madonna. That's kind of you.
Thank you for your help, son. Don't let me keep you from your other duties.
It was nice to meet you, Ezio. I hope our paths cross again.
Anch'io.
Anch'io. No dobra. Eee, co teraz, siora?
Hey, Claudia. How are you?
Bene.
You shouldn't keep things from me.
<sighs> It's Duccio.
What of him?
I think he's been unfaithful.
Who told you this?
The other girls. I thought they were my friends.
Harpies. You're better off without them.
I loved him.
No, Claudia. You only thought you did.
He should suffer for what he's done.
Wait here. I'll go have a word with him.
<laughs> Okej. Dona mu powinna liścia w papę strzelić, a nie my. Ale dobra. To biegamy. No idź szybciej. No. Biegaj. Shit. Że tylko nie spaść. Wow, co to było? Mm. O, masz farta, nie? Cześć. I po nich. A przeszukam sobie ich, bo kasy nigdy za, za wiele. O, basta! Nie potrafią się bić. Mają problem. Który to?
Duccio! It's beautiful!
Nothing but the best for you, amore mio.
But what of Claudia? I thought you'd been promised to her.
Father said I could do much better than an auditore.
Ah! Birbante! Come, let us walk a bit.
What? I had something else in mind.
Oh, Duccio! Mm.
Da fuck. Dobra.
Hey! Lurido porco!
Ezio, my friend! Ah! Ma che te piglia?
You insult my sister, parading around with this puttana.
What are you talking about?
I saw the gift you gave her, heard the things you said.
Maybe your sister shouldn't be so stingy with her virtù.
You broke her heart.
Ha! And now I'm going to break your face. You auditores all talk big, but when it comes time for action, ha!
You'll regret ever opening your mouth.
I could have taught your sister a great many things. She's lucky to have had someone like me.
Bastardo!
Wstawaj. No.
Basta! Mi arrendo!
Stay away from my sister!
No. O, tu mnie jeszcze nie było. Może sobie wejdziemy na górę. What? Chwilka. Jak tam się dostać? Nie. Kurde, nie da się. O, da, da się pewnie, ale ja jestem głupi i tego nie widzę.
Oh, that is impressive. The wreck.
Dobra, wchodź tam. Ostatnia misja na dzisiaj. Chyba. Może jeszcze coś zrobimy. Biegaj, hopę. Teraz tu trzeba zeskoczyć. Dobre. Wow, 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 wow. Opuść się!
Hey, Ezio!
Co? <laughs> A, ale to uniknął.
Who do you take yourself for, deficiente?
Moje. Moje. Cześć.
What are you doing out here, Petruccio? You should be in bed.
I want those feathers.
What for?
It's a secret.
If I get them for you, will you go back inside?
Yes, I promise.
A zatwierdź, co ja się będę. What? A to jest na czas? O shit. O kurde, wbijaj tam do góry, a nie się pierdzielisz.
Isn't there a decency law that applies to just such things?
Drugie. Fuck. <laughs> Ja i usiadłem, pozdro. Dobra, wbijaj tam szybciej, szybciej, szybciej. A dobra, jeszcze mam chwilę czasu. Gdzie jest to piórko? Tutaj, dobra. I teraz będzie pewno wróć do Petruccio.
Biegnę. Biegaj. Ja już jestem. Puść się. Puść się. Puść się!
Dio di cielo, he's crazy.
Puść się. Kurde, i teraz spierdzielił jeszcze. Dobra, za pierwszym razem się udało.
Here, as promised.
Grazie, brother.
You still haven't told me why you want these.
I will. In time.
Okej. Mm. Do, do tego wrócimy potem. Ale najpierw sobie zrobimy to.
Get these to its destination fast. Really fast. I'll pay you well.
Okej. Casanova. Wait, what?
Come, don't be shy. I am a... All who need aid are welcome here.
Jep. O Jesus, nie. Walcie się, kur... Nie będę się pierdzielił. O! Rodzina mi wtargnęła do pokoju. Nie! Kurwa. Co to było? Gdzie mam to dostarczyć? Dobra, chodźcie tu. Ała, shit. No kurde. Nie. Weźcie, nie mam czasu. Grazie mille. Dali. No, brawo Ezio, brawo.
He must be late. And she must be...
Szybciej. Nie wiem, ile czasu straciłem na walkę z nimi. Już sobie zapamiętam, że ulicami nie biegać. No kur... I gdzie on teraz jest? Co to było? <laughs> Nie wiem, czy to słyszeliście, ale what the fuck. Grazie mille. Okej. No.
Did I just see that? I must be
Jeszcze zrobimy jedną misję poboczną i kończymy ten odcinek na dzisiaj. Oj, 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 gdzie ty biegasz? Kurde, nie to. Chciałem kół kliknąć. Fuck. Gdzie jest medyk? Najbliższy, tutaj jest spacer. Teraz będzie trzeba jakoś rozsądnie zejść, także... Może tak? I chwyt... O, shit. Dobra, chodźcie tu. Jeden, dwa, trzy, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, jeb. Au! Kurde, menda.
Come, don't be shy. I only aim to heal.
That faithless husband of mine is cheating. I know it, as do all the neighbors. Please teach him a lesson for me.
Okej. No problem. Jak będę mógł kogoś sklepać, skopać. Z chęcią.
Bring me your sick and wounded.
Ulecz najpierw. What?
I'll be close by should you return.
Aha, bo muszę... Dobra. A dobra, i tak mam full tego, full H P to. Nie zauważyłem. Aha. Orli wzrok. Nie. O shit.
Haven't I seen you before?
Okej, papa.
I'm sorry. I displeased you, sir. I go, I go.
Dobra, kurde, wpuśćcie mnie. Hmm. Który to... O nie, to medyk. Gdzie on jest? What? Gdzieś w tym miejscu, tak? I on się chyba przemieszcza. O, mata! Zakonnice mnie potrąciły. Włącz ten wzrok. Eee. Dali, bo nikogo nie widzę. Kurde, to już byłem. No ja pierdzielę, nie mogę ich, jego znaleźć, jego znaleźć. Czy on jest gdzieś na górze? Nie wiem. Wejdziemy sobie tutaj. O, okej. Jep, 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 jep. Już po tobie.
Donato! Is she is!
Chwila, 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 chwila.
I
Bo mi się wydaje, że się wyłączyło. Kurde, nie ogólnie.
love
No jest włączone, to dlaczego?
bitch! <laughs> I mean, wonderful wife of mine! <laughs> I'll go home.
No to spieprzaj. Okej, to powrócimy sobie do miejsca e, tam, gdzie jest ten nasz, nasz faj... No! <laughs> Jak go... Lol. Jak go odznaczyć? O kurwa, nie wiem. Eee... Okej, nie mam pytań. O, dobra. Um. Okej, teraz tu. Dali z Kekej.
Whatever's on his money.
No! Jak z... Masz szczęście, nie? Bo ja... Kurde, czasem się nim sterować nie da. Cześć.
Teraz postaram się jakoś... Złap! Ło, ale fart, nie? Dobra. To tutaj skończymy ten od trzeci odcinek. Mówił do was TheDomin siedem siedem. Auditore jeszcze będę miał nad głową. Dobra. Więc komentujcie, subujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnał, żegnam, Ezio się z wami żegna. Tak. Żegna się z wami. Tak więc, pa pa!